Dobra, dzisiaj będzie odcinek kontrowersyjny, więc jeżeli jesteście wrażliwi na takie tematy, to uprzedzałam. Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Adrianna, a dziś zapraszam Was na czytanie i moje odpowiadanie na negatywne komentarze. Ja zazwyczaj jestem naprawdę dobra w tolerowaniu negatywnych i hejterskich komentarzy, ale jak każdemu człowiekowi mi się czasem tak zbiera, że po prostu mam dość. Mam ich dość. A wiecie, jak tak przed Wami usiądę, ponarzekam, poodpowiadam na te komentarze, powiem, co mnie denerwuje, to później już jestem wolna i mogę spokojnie nagrywać i niczym się nie przejmuję. E, chciałabym też od razu powiedzieć, że ja naprawdę jestem szczęśliwa nawet z tych złych komentarzy, jakkolwiek głupio to nie brzmi, bo uważam, że jeżeli nagrywam filmy, to jednocześnie zgadzam się na to, że ludzie komentują i czasem komentują negatywnie. To byłoby dość nierozsądne uważać, że ludzie będą komentowali moje filmy tylko pozytywnie, prawda? Bo pff, zawsze znajdzie się ktoś, komu się coś nie będzie podobało, no nie? Ja też bardzo rzadko banuję komentarze, tak bardzo rzadko. Nie wiem, czy w tamtym roku zbanowałam chociaż jeden. No, naprawdę już mi ktoś musi napisać coś wyjątkowo złego. Ale tak samo jak ci ludzie mają prawo pisać mi negatywne komentarze, ja mam prawo na nie odpowiadać i to w formie filmu, więc teraz zapraszam Was na czytanie i odpowiadanie na te komentarze. Ruszamy. Tylko uprzedzam, ja tutaj mogę się naprawdę denerwować i dość poważnie odpowiadać na te komentarze, bo kilka z nich mnie wkurzyło. Pierwszy komentarz pochodzi z tej rolki i jest to rolka, w której pokazuję, jak ubierałam się przez trzy dni. Ogólnie mam taką serię na swoim Instagramie, że pokazuję, jak się ubieram na przykład właśnie przez te trzy dni. Ja zazwyczaj ubieram się normalnie. Nie mam żadnego wyjątkowego stylu. Określam swój styl jako normalny, lubię prostotę i bardzo dużo ludzi zaczęło to doceniać. Te filmiki mają naprawdę po setki tysięcy wyświetleń. Mam wrażenie, że po prostu ludzie są zmęczeni oglądaniem po prostu osób, które wstawiają idealne stylizacje, tak jakby codziennie wychodzili od stylisty, bo nie oszukujmy się, to nie jest życie. W prawdziwym życiu ludzie chodzą na zewnątrz ubrani w dres, bo pracują, bo nie mają czasu, bo są zmęczeni i naprawdę, naprawdę nikt w prawdziwym życiu nie chodzi ubrany tak jak na pokazie mody. No i mam tutaj komentarz brzmiący. To po co robisz takie filmiki? Nawet to nie jest ładne, więc po co? Nie rozumiem. I ja odpisałam, bo chcę pokazywać normalność, a nie idealne życie z Instagrama. I właśnie, ja uważam, że my trochę zagubiliśmy się w tym świecie internetu i rzeczywistość pomyliła nam się z internetem i z Instagramem. Bo oczywiście na co dzień na Instagramie dziewczyny pokazują swoje stylizacje, które po prostu kosztują milion dolarów, mają dziesięć warstw ubrań, torebki od najdroższych projektantów, buty o takich obcasach, w których nie da się chodzić. Super, to jest fajne, to naprawdę miło pooglądać jako inspirację, Ale to nie jest życie. A przynajmniej to nie jest życie większości z nas, bo większość z nas po prostu ubiera się w dres, bluzę, dżinsy czy jakieś inne wygodne, casualowe ubrania i idzie zapieprzać. Albo idzie opiekować się dziećmi, albo idzie na siłownię, albo cokolwiek. I ja wiem, że wyglądanie tak, tak, tak na Instagramie jest normą, ale nie jest normą w prawdziwym życiu. Więc dlatego wydaje mi się, że tak dużo osób pozytywnie odbiera moje filmiki, w których pokazuję, jak ubieram się normalnie, codziennie, bo są zmęczeni mówieniem im, że codziennie mają wydawać na swoje ubrania dziesięć tysięcy złotych i szykować się przed lustrem przez dwie godziny. Słuchajcie też, yy, ja nie wiem, jakie trzeba mieć mieszkanie, ile trzeba mieć pieniędzy, ile trzeba mieć stylistów, żeby codziennie ubierać się tak jak modelki z Instagrama. To jest niemożliwe i ja naprawdę nie narzekam na swoje zarobki, jestem szczęśliwa z tego, ile zarabiam, ale nie stać mnie na to, żeby wyglądać w ten sposób. Nie mam też zbytnio ochoty wydawać miliony dolarów na moje ubrania. W ogóle, żeby być modnym w tych czasach, to trzeba byłoby wywalać wszystko ze swojej szafy co tydzień. Bo co tydzień już na TikToku jest nowa moda, nowa estetyka, więc no co tydzień trzeba byłoby robić czystkę swojej szafy i wydawać milion złotych, żeby mieć nowe ubrania, a za tydzień znowu wydawać i znowu wyrzucać. No pff, sorry, no tak jest. Natomiast nadal pojawiają się ludzie, którzy tego nie rozumieją i mają takie pff, dlaczego pokazujesz, że ubierasz się normalnie? Przecież to nienormalne. Według mnie właśnie to normalne. Normalność powinna być czymś normalnym, ale w internecie nie jest. To jest niepokojące. O matko, o Jezus Maria. Ten komentarz. Ugh. W ogóle tego typu komentarze właśnie pochodzą z filmiku, w którym testowałam nowość w McDonaldzie. McDonald wprowadził takie frytki, co wsypujecie przyprawę, trzęsiecie, jecie. Te frytki stały się wiralem w internecie, no bo smakują jak chipsy fromage z Lay'sów. No i zrobiłam ich test. I ilość negatywnych komentarzy, jak to ja mogłam zjeść coś z McDonalda, jest przerażająca. Mi się, ja po prostu czytałam te komentarze i mówię, ja nie wierzę, w jakim świecie żyję. Słuchajcie, McDonaldów my mamy w Polsce chyba tyle samo co kościołów. Ja mam w małym mieście dwa kościoły i dwa McDonaldy. Dwa kościoły, dwa McDonaldy, trzy Biedronki, dwa Rossmanny. Bogato się tutaj u mnie żyje. McDonald's, słuchajcie, w Polsce w niektórych miejscach to już jest co kilometr. W Warszawie było jedno centrum handlowe, w którym McDonald's był w dwóch miejscach. Na dole tego centrum handlowego i na górze. Tak bardzo dużo osób je w Maku. A jednocześnie, jak ja wrzucę test jedzenia z Maku, to ludzie są zbulwersowani. W ogóle piszą mi, jak, jak, jak można zjeść w McDonaldzie? Przecież co, co ty robisz? Co tak ludzie nie jedzą? Co, gdzie, jak? Gdzie wydaje mi się, że powiedzmy sobie szczerze, dużo osób je czasem w Maku i nie ma z tego powodu jakichś większych problemów ze sobą. Ja uważam, że wszystko dla ludzi. No ale pojawił się komentarz: będziesz świeciła od tego, co jesz. Non-stop przetworzony szajs, zdrowia ci nie szkoda. I tego typu komentarze strasznie mnie irytują, bo wstawiłam jeden test frytek z McDonalda i ktoś pisze mi non-stop jesz przetworzony szajs. Wstawiłam jeden Filmik z frytkami i nie rozumiem, czemu ludziom wydaje się, że jak wstawię jeden test frytek z maka, to ja jem tylko frytki z maka. Ludzie w internecie mają ogromną tendencję do przesady i wydaje im się, że jak wstawię zdjęcie pączka, to znaczy, że ja cały dzień, albo cały tydzień, albo całe życie jem tylko pączki. Nie jest tak, słuchajcie. W normalnym życiu wygląda to tak. To, że zjadłam dzisiaj batona, nie znaczy, że w kolejnym posiłku nie zjadłam zdrowej zupy. To, że zjadłam zdrową zupę, nie znaczy, że jutro nie mogę pojechać na maka. Ludziom wydaje się, że po jednym filmiku wiedzą o mnie wszystko i wiedzą wszystko o moim odżywianiu i moich wynikach badań. I to, że wstawiłam test frytek z maka, równa się, że jem tylko frytki z maka. Of course. Jem tylko frytki z maka. Na sto procent. Chyba bym finansowo nie wytrzymała tego. Ludzie też nie myślą o tym, że to są filmiki, to są testy, a nie moje prawdziwe życie. Oczywistym jest, że wrzucę test jakiejś nowości, czy to z Żabki, czy to z McDonalda, z Biedronki, z Lidla. No przecież nie wrzucę im testu zupy, którą zrobiła mi babcia, albo testu banana, albo testu kanapki z łososiem, którą jadłam, no nie? Oczywiste jest, że wrzucam nowości i często te ekscytujące nowości, które ludzie chcą oglądać, no to niezdrowe nowości. No pomyślmy, ile wyświetleń miałby filmik test nowej dostawy bananów z Lidla. Banany jak każde inne. Jak smakują? No to nie miałoby w ogóle wyświetleń. Kto by to oglądał? Powiedzmy sobie szczerze. Nikt. Każdego interesują nowości. Pojawiają się często komentarze, że powinnam edukować ludzi, że powinnam edukować ludzi co do jedzenia, no bo mam platformę, którą oglądają dzieci czy nastolatkowie, więc powinnam uczyć dzieci, jak jeść. A ja się z tym nie zgadzam. Dzieci uczyć, jak jeść, powinni ich rodzice. Szkoła, rodzina, nie influencerzy. To rodzice mają obowiązek nauczyć dziecko, jak się odżywiać, to rodzice mają obowiązek sprawdzać, co ich dziecko ogląda i co ich dziecko kupuje. Przykro mi, ale ci ludzie nie mogą zrzucić na mnie obowiązku wychowania swoich dzieci. Jeżeli oni nie potrafią nauczyć swoich dzieci zdrowych nawyków żywieniowych, to nie mogą się tego spodziewać od obcej baby, bo ja jestem dla ich dzieci obcą babą, ryjem, które oni oglądają i tyle. No już wychowanką ich dzieci nie zostanę. Przykro mi. Kolejny komentarz pochodzi z filmiku, w którym pokazywałam, co miałam w diecie pudełkowej, bo zamówiłam sobie dietę pudełkową, to nie była żadna współpraca, po prostu zamówiłam, zapłaciłam, a później nagrywałam, żeby pokazać, co w tych pudełkach było i jakie danie mi smakowało, które mi nie smakowało. No i oceniałam je w skali od jeden do sześciu, a nie w skali od jeden do dziesięciu. To jest taka głupota, prawda? Pomyślicie. Ja lubię oceniać rzeczy w skali od jeden do sześciu, bo to jest taka skala szkolna. Jedynka to coś beznadziejnego, szóstka to coś fatalnego, trójka to średnio, więc każdy rozumie, bo większość z nas chodziła do szkoły. No i komentarz pod tym filmem. Kto używa skali zero do sześciu zamiast zero do dziesięciu? Świat zmierza ku końcowi. sześćdziesiąt dziewięć kciuków w górę. To jest głupi komentarz. To nie jest komentarz, którym ja się konkretnie przejmuję, tylko bardziej chodzi mi o to, że ludzie Czepią się wszystkiego. Czepią się Was o wszystko. I to jest w internecie takie strasznie męczące, że cokolwiek nie zrobicie, nawet jak filmik się spodoba, bo ten filmik się bardzo spodoba, ma wyświetlenia jeden na dziesięć, co znaczy, że ostatnio obejrzało go najwięcej osób na moim kanale. Natomiast mimo że są fajne wyświetlenia, to i tak musi się pojawić chociaż jeden komentarz, który mówi: nie, wszystko robisz źle, świat się kończy, bo dałaś ocenę jeden do sześciu, a nie od jeden do dziesięciu. No dramat! Wiecie, tak jakby ludzie nie mają się czego czepić. I to, co jest strasznie denerwujące w internecie, to to, że non-stop macie poczucie, że nie jesteście wystarczający. Cały czas ktoś może was się czegoś czepić. Nawet jak filmik będzie świetny, nawet jak będzie ciekawy, nawet jak będzie angażujący, nawet jak się spodoba, to ktoś musi wynaleźć chociaż jedną rzecz i zrobić z tego jakiś wielki problem. Dajesz ocenę od jednego do sześciu, a nie od jednego do dziesięciu, tak jak on by sobie życzył. I bardzo mi się podobała odpowiedź na ten komentarz. Tutaj ktoś bardzo dobrze podsumował. No masakra! Świat się kończy, bo nieznajoma ci kobieta oceniła coś w skali od zera do sześciu, a nie od zera do dziesięciu. I to jest taka prawda. Myślę, że na świecie są większe problemy niż to, że użyłam skali od jednego do sześciu niż od jednego do dziesięciu. Był też komentarz, pewnie do sześciu tylko umie liczyć iks de. I ja wiem, że ja się nie powinnam takimi komentarzami jakoś tak szczególnie przejmować, prawda? No ale z drugiej strony trochę mnie to irytuje, bo naprawdę dużo osób stara się powiedzieć influencerom, że są po prostu debilami, że są głupi, że oni pewnie nawet do sześciu nie umieją policzyć. I ja wiem, że są, są osoby rozpoznawalne w internecie, które mogą nawet do sześciu nie policzyć, ja wiem. I one nie powinny istnieć, bo są naprawdę szkodliwe. Natomiast umiem policzyć do więcej niż sześciu. Umiem liczyć do dziesięciu. Nie, żartuję. Wiecie, mam ochotę jej napisać, kurde, facecie, czy tam kobieto, znam kilka obcych języków i to tak na poziomie, że umiem się komunikować, prawda? Nie na poziomie kali pić, kali jeść, ale na poziomie komunikatywnym. Uczyłam się całe studia w obcym języku. Napisałam ponad czterdzieści stron pracy o systemach totalitarnych w innym języku na studiach. Obroniłam moją pracę na piątkę. Czytałam książki o systemach totalitarnych, władzach i państwach, nawet nie po polsku, bo nie uczyłam się po polsku. Posiadam firmę, mieszkanie, kredyty, potrafię to wszystko ogarnąć, płacę podatki, faktury, czytam książki, oglądam wiadomości, interesuję się światem, a od kogoś obcego, kogoś, kto mnie nawet nie zna, z kim nigdy nie rozmawiałam, słyszę, ona pewnie nawet nie umie liczyć do sześciu. I to jest wtedy takie super. Poprzechwalałam wam się, jaka jestem mądra. Nie no, tak naprawdę jestem kretynką, wszyscy o tym wiemy. Po prostu chodziło mi o to, że umiem liczyć do więcej niż sześciu, umiem liczyć do dziesięciu. <laughs> Lans. Jednym z takich właśnie minusów tego, że dostajecie takie komentarze czepiające się za wszystko, nawet za to, że używacie skali od jeden do sześciu, a nie od zera do dziesięciu, jest to, że później w życiu macie non-stop uczucie, że jesteście niewystarczające. Non-stop mam wrażenie, że coś robię źle, bo ciągle widzę, że w internecie ktoś się może czegoś czepić. Nawet jak już wyglądam okej, nawet jak mówię okej, To złej skali użyłam, to komuś się bluza nie podoba, to komuś się moje tło na kanale nie podoba, czy, czy moja lampa nad głową mu się nie podoba. I potem ja wychodzę do normalnego życia i mam wrażenie, że, że wszyscy ludzie jakby też się mnie czepiają, że coś do mnie mają, że jestem niewystarczająca, że zaraz coś mi powiedzą. Non stop w internecie słyszę, że coś jest cały czas nie tak i nigdy nie jest dobrze, bo nawet jak coś jest dobrze, to można się czepić, że tu leży ci rzęsa i ja cię za to nienawidzę i świat się kończy. To trochę wchodzi na głowę, powiem Wam szczerze. To jest smutne. O, tutaj komentarz pod filmikiem, w którym odpowiadałam na pytania i pojawiło się pytanie, czy ja w ogóle jako influencer płacę podatki. I to było takie też yy, zabawne pytanie i takie w ogóle zadane dość, tak wydaje mi się, agresywnie. Czy, czy ja w ogóle płacę podatki? Czy ja się w ogóle rozliczam? To jest oczywiste, że się rozliczam i płacę wszystkie podatki, bo mieszkam w Polsce, gdzie mamy system podatkowy, każdy, kto zarabia pieniądze, musi za to odprowadzić podatek. No pewnie są osoby, które są wyjątkami i podatków nie płacą, ale uwierzcie mi, ja do tych wyjątków nie należę. Więc no, odpowiedziałam na to pytanie, że tak, oczywiście płacę wszystkie podatki, mam księgowość, mam kontakt z urzędem skarbowym, jak się spóźnię o jeden dzień z zapłaceniem jakiegoś podatku, to wiadomo, że dostaję jak każde upomnienie. Nie mam żadnych ulg ze względu na to, że jestem influencerem. No i bardzo dobrze, no nie? Zresztą o takie ulgi wcale nie proszę. No i y, tutaj komentarz pod tym filmikiem. Ty to w ogóle jesteś nadzwyczaj uczciwa, bo dla mnie jesteś nikim znanym. I to jest taki dziwny komentarz, bo ja w tym filmiku w ogóle nie mówiłam, że ja jestem znana. Miałam tylko pytanie, czy płacę podatki jako influencer i powiedziałam, że tak, jako influencer płacę podatki. A ktoś mi pisze, w ogóle dla mnie jesteś nikim znanym. I okej, to nie jest żaden mój problem, natomiast zastanawiam się tylko, dlaczego ta osoba miała taką potrzebę napisania tego, nie? Tak, tak kto pytał, nie? To tak ekwiwalent tego, że jesteście na imprezie i przychodzi do was chłopak i mówi, wiesz co, ja bym z tobą nie chciał się umawiać. Albo stoicie na przystanku i podchodzi koleżanka i mówi, wiesz co, ja bym takich butów sobie nigdy nie kupiła. I macie tak, okej, ale kto pytał? Jakby to ty dzwonisz, nie? Czemu e, dowiaduję się o tej informacji, że dla tej osoby jestem nikim znanym? No super, nie?
Spoko, ale nikt nie pytał.
Ta osoba dla mnie też nie jest nikim znanym, nie znam jej, nie? I to jest też takie ciekawe, że ludziom się wydaje, że na przykład mi zależy na tym, żeby być znanym. I tu Was zaszokuję, nie zależy mi. <laughs> Mi zależy na tym, żeby nagrywać na YouTubie, bo lubię kontakt z widzami, bo lubię dzielić się swoim życiem, swoimi opiniami, lubię robić recenzje kosmetyków. Dlatego nagrywam na YouTubie, a nie po to, żeby być znanym. Powiem Wam, że to jest minus istnienia na YouTubie i w mediach społecznościowych. Jakbym mogła, to bym w ogóle nie była znana. Jakbym mogła, to Nikt, nikt nie musi mnie rozpoznać na ulicy, naprawdę. Ja bym naprawdę nie umarła, ani nie byłabym smutna, gdyby już nigdy mnie nikt na ulicy nie rozpoznał i nie poprosił o zdjęcie. Jasne, jak ludzie mnie proszą, to z wielką chęcią, miłością i szacunkiem robię zdjęcia i dam autograf, bo ktoś mnie o to prosi i dla niego to jest ważne, ale dla mnie to nie jest ważne. Dla mnie jest ważne, że lubię się dzielić, po prostu, a nie żeby mnie ktoś na ulicy rozpoznawał i robił mi zdjęcia. To jest zabawne je- przez jeden dzień, a później już nie. Często ludzie traktują Was dziwnie, często ludzie traktują Was, jakbyście nie byli normalni, a ja jestem najbardziej normalną, zwykłą osobą jak każdy. Więc jakby nie przeszkadza mi, że ktoś uznaje mnie za osobę nieznaną. Po prostu zdziwiło mnie, że ktoś miał ochotę to powiedzieć, tak, że pff, dla mnie to to jesteś nieznana w ogóle. <laughs> To brzmiało, jakby było tak, dla mnie to to jesteś nikim, nie? Miło wiedzieć. O! Ten komentarz też mnie wykończył po prostu i to jest przykład tego, jak ludzie w internecie przesadzają. Komentarz pochodzi z filmiku, w którym pokazuję rzeczy, które żałuję, że kupiłam. Podzieliłam się jakimiś tam przedmiotami, na które wydałam hajs i żałuję, bo po prostu ich teraz nie używam. Pojawia się komentarz, część z nich można sprzedać. No i to jest prawda. Trzy kropki i dalej ta część, która mnie irytuje. Wreszcie kupić kotu drapak. Wreszcie kupić kotu drapak. Nie wiem skąd pojawiło się w głowie tej osoby i stu czterdziestu dwóm osobom, które dały kciuka w górę, że mój kot nie ma drapaka. To jest takie bez sensu. Podejrzewam, skąd się to pojawiło, mianowicie wstawiłam na Instastory zdjęcia takiego wielkiego drapaka w zoologicznym i napisałam, że chciałabym go kupić, ale szkoda mi na niego hajsu i jest tak wielki, że nie zmieściłby mi się do pokoju. Ale to, że ten wielki drapak zoologicznego nie zmieściłby mi się do pokoju, nie znaczy, że mój kot nie ma drapaka. No oczywiste, że ma drapak, tylko po prostu mniejszy, nie taki gigantyczny, który trzeba wstawić do domu, bo do mieszkania się nie zmieści, bo jest jak jeden wielki pokój. Ludzie tak, wiecie, przesadzają i wydaje im się, że wiedzą o was wszystko. Dla części osób informacja, że chcielibyście mieć pięciopiętrowy drapak dla kota, ale nie macie na niego miejsca, równa się nie macie w ogóle drapaka. Równa się jesteście złymi właścicielami kota. Równa się powinno wam się zabrać kota, równa się jesteście złymi ludźmi. To nie jest tak. Zresztą pokazywałam haul zakupowy rzeczy dla kota, nagrywałam nawet mojego kota, jak bawi się na drapaku, ale po co sprawdzać tę informację? Można po prostu stwierdzić, że ktoś nie ma drapaka i zaniedbuje swojego zwierzaka. Zresztą mój kot to ma gdzieś ten drapak i tak go nie drapie, drapie wszystko, wszystkie meble, tylko nie ten drapak, no wiadomo. Ale chodzi mi o tą przesadę, że ludzie wyciągają daleko idące wnioski o was ze zdjęcia drapaka w zoo, który napisaliście, że kiedyś chcielibyście mieć. Kolejny komentarz pochodzi z filmiku, w którym pokazałam, co zjadłam w ciągu dnia. I ja staram się nagrywać takie prawdziwe, co zjadłam w ciągu dnia, nic nie upiększać. Jak jem maka, to pokazuję, że jem maka, jak jem zdrowo, to pokazuję, że jem zdrowo. I jak wrzucam takie filmiki, to jest bardzo duży pozytywny odzew. Ludzie piszą super, super, że normalizujesz normalne jedzenie, że pokazujesz, jak ludzie jedzą na co dzień. Ale też jest mnóstwo osób, które, ja nie wiem, prowadzą chyba jakieś idealne życie i są po prostu w szoku, yy, że nie wiem, jecie chleb, albo że jecie makaron, albo ziemniaki, cokolwiek. Zawsze są komentarze ludzi, którzy mi piszą za mało warzyw, za mało białka, za dużo tłuszczu, za mało tłuszczu, jesz za mało kalorii, za dużo kalorii, nie ćwiczysz, powinnaś robić tak, powinnaś ćwiczyć tak, a nie tak. I to jest po prostu masakra, bo patrząc na mnie, na moich znajomych, rodzinę, w ogóle prawdziwych ludzi, to ludzie jedzą tak normalnie, standardowo. Ale to nie w internecie. W internecie ludzie jedzą na śniadanie owsiankę z własnego wyhodowanego owsa, do tego owoce, które również sami wyhodowali, na obiad łosoś z ekologicznej uprawy, we własnej wannie najlepiej, no bo nie można zaufać niczemu, co nam sprzedają w sklepach, to może być chemia. Sama sałata, tylko sałata, nic niezdrowego, wszystko idealne, wszystko bio, organik i najzdrowsze, nikt w ogóle nie je maka, nocowy. I komentarz, hmm, dużo węgli, czujesz się najedzona? Nie masz problemu z sennością? I moja odpowiedź, czuję się świetnie. E, właśnie to jest to, że ludzie sugerują Wam, yy, czy, czy, czy ty się na pewno dobrze czujesz po tym, co jesz? Czy przypadkiem nie jesteś śpiąca? I niby te komentarze mają brzmieć jak taka troska o Was, ale to wcale nie jest troska. To jest po prostu czepienie się i powiedzenie, no jesz za dużo węgli, powinnaś coś zmienić. To, co robisz, jest niewystarczające. I widać po ilości kciuków, które dostałam, że ludzi już też irytuje to, że wystarczy w internecie pokazać kanapkę z szynką i każdy dostaje w ogóle apopleksji. W ogóle jak tak można jeść? Szynka? A, ja tam pokazałam parówki. O matko święta, parówki? Kto je parówki? W ogóle kto je parówki? No kurde, wszyscy, nie? Albo większość ludzi, albo część ludzi. Dużo osób je parówki, jest mnóstwo marek parówek. Ale w internecie? Nie no, co wy? W internecie każdy jest na diecie, keto, wege, siłownia, rano, wieczorem. Prywatny dietetyk, prywatny stylista, prywatny makijażysta. Ale to wszystko według mnie jest jedna wielka bujda i dla mnie ci ludzie po prostu żyją... Żyją po prostu w jakiejś fantazji, żyją w świecie internetu, a nie prawdziwego życia. Ale cieszę się, że właśnie to takie moje pokazywanie zwykłego jedzenia, zwykłego ubierania się i zwykłego życia z drugiej strony się bardzo podoba. Wydaje mi się, że ludzie są już po prostu zmęczeni tym fałszem. No dobra, trochę się nagadałam, trochę jest mi lepiej, wylałam to z siebie, mam nadzieję, że ten filmik nie będzie miał dużej ilości negatywnych komentarzy, bo w sumie trochę się przed Wami otworzyłam, dawno się tak, wiecie, nie otwierałam, nie wydzierałam, więc z drugiej strony nie wiem, może będzie bardzo negatywny odzew tego filmu, no ale ja jestem z niego zadowolona. Hmm, powiedzcie mi, co wy myślicie na ten temat, a ja już się z Wami żegnam i widzimy się niedługo. Pa, pa, do zobaczenia!